Stadionowi Oprawcy kropka net. Najlepsze info kibicowskie w Polsce.
Jej oddałem serce swe!
Ona najpiękniejszym wstęp!
Ona najpiękniejszy wstęp!
dwudziesta pierwsza minuta spotkania, druga bramka dla drużyny wynik szóstym Błażej Cyfert.
Nie opuszczę jej!
Nigdy nie opuszczę jej!
Dwa kolory stroi się!
Dwa kolory stroi się!
Piękną zieleń oraz biel!
Piękną zieleń oraz biel!
To drużyna z Radzynia!
To drużyna z Radzynia!
Ukochane Orlęta!
Ukochane Orlęta! Duma miasta Rzeszowa! Ole, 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 ole! Stal Rzeszów duma miasta Rzeszowa! Ole, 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 ole! Stal Rzeszów duma miasta Rzeszowa! Ole, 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 ole! Stal Rzeszów duma miasta Rzeszowa! Karpaty Krosno! Karpaty Krosno! Karpaty Krosno!
Jeszcze raz ręce w górę wszyscy!
Łada Biłgoraj! Łada Biłgoraj! Łada Biłgoraj! Stal Rzeszów, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Stal Rzeszów, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Stal Rzeszów, jesteśmy z wami! Nie ma, nie ma źle sobie! Nie ma, nie ma źle sobie! Stal Rzeszów rządzi w Rzeszowie!
Każdy to powie, Stal Rzeszów rządzi w Rzeszowie. Każdy to powie, Stal Rzeszów rządzi w Rzeszowie. Każdy to powie, Stal Rzeszów rządzi w Rzeszowie. Nie zdradzę cię, inni cię zdradzili, na ciebie bluźnili, ale ja nie. Inni cię zdradzili, na ciebie bluźnili, ale ja nie. A jak mi ktoś powie, radzyński psie, a jak mi ktoś powie, radzyński psie, zapierdolę zęby, krew poleci z gęby, nie poddam się. Zapierdolę zęby, krew poleci z gęby, nie poddam się.
Stadionowi oprawcy, nie skuma tego każdy, kto mordo nie z klimatu. Lecie u siebie wyjazdy wciąż na kibicowskim szlaku. Chuligani i ultrasi, ekipa dobrych chłopaków.